Pójdziemy do naszych. Ola jajca wyjdą. Opadówka. Ola za jajcą. Opadówka. Opadówka, która daje nam porywy wiatru, ale opad nas ominie od zachodu. Od zachodu idą kolejne komórki konwekcyjne z kolejnym opadem deszczu. Dzisiaj zachęcam do subskrybowania kanału oraz pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne filmy. Jutro dzień spokoju ja na, i czas na analizy warunków synoptycznych na yy, sobotę, bo ma być pofalowany front, więcej info wieczorem, oraz na bardzo pofalowany chłodny front yy, poniedziałkowy, który może się może być tam bardzo niebezpieczny. Zobaczymy. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, nabijajcie wyświetlenia, robimy te tysiąc subskrypcji i do zobaczenia wkrótce.